Przedwczesna śmierć Agnieszki Maciąg wstrząsnęła polskim showbiznesem. Informację o odejściu ukochanej przekazał jej mąż, Robert Wolański, a już niedługo po tym głos zabrał jej syn, Michał Maciąg. Jego wpis jest pełen emocji, pokazuje głęboką więź, jaką łączyła go z mamą, a także żal i wdzięczność, które towarzyszą mu w tym trudnym czasie. Michał podkreślił, że do ostatnich chwil wierzył, iż jego mama pokona chorobę. W swoim wzruszającym pożegnaniu napisał: Kochana grupo, niestety dzisiaj moja ukochana mama odeszła po długiej walce z chorobą. Proszę, żebyście się nie załamywały, mama tego nie chciała. Zamiast tego poczujmy wdzięczność za wspólnie spędzony z nią czas. Boli tak bardzo, bo tak bardzo ją kochaliśmy. Dodał również, że prośba Agnieszki o dyskrecję w sprawie jej choroby wymagała od niego cierpliwości i wyciszenia. Przepraszam osoby, które pytały o nowy webinar. Zostałem poproszony o zachowanie maksymalnej dyskrecji. Nagram dla Was materiał, jak się trochę pozbieram, powiem, co będzie dalej. Dodam go do ostatnich webinarów. W najbardziej poruszającej części swojego wpisu Michał wyznał: Mimo że chorowała mama od dawna, to nie wierzyłem, że w tym wszechświecie jest możliwość, żeby taka osoba mogła przedwcześnie odejść. To słowa syna, który stracił najbliższą osobę, ale jednocześnie pokazują, jak głęboka była ich więź. Michał był przy mamie we wszystkich ważnych momentach jej życia, zarówno w radosnych, jak i trudnych chwilach. To on znał jej siłę i determinację, ale też wrażliwość i dobro, które każdego dnia dawała innym. Michał staje teraz przed zadaniem, które jest jednocześnie trudne i piękne. Będzie kontynuował misję mamy i dbał o społeczność, którą przez lata budowała. Jego miłość i szacunek dla niej sprawiają, że pamięć o Agnieszce Maciąg pozostanie żywa w sercach wszystkich, którzy ją znali i kochali. Dodam, że słowa Michała są świadectwem nie tylko żalu, ale też wielkiej miłości i dojrzałości. Widać w nich syna, który szczerze kochał i szanował swoją mamę i który stara się teraz nieść dalej jej przesłanie. To poruszające przypomnienie, jak ważne są więzi rodzinne i jak ogromny wpływ możemy mieć na życie najbliższych i innych ludzi. Jeżeli chcesz być na bieżąco z poruszającymi historiami i inspirującymi relacjami, kliknij subskrybuj. Nie przegap kolejnych materiałów i opowieści, które poruszają serca.